Obiecany odcinek o karliku szponiastym. Przepraszam, powinienem powiedzieć najpierw witam serdecznie. A więc witam serdecznie. Obiecany odcinek o karliku szponiastym. Trochę tutaj posprzątałem w paludarium i niestety pochowała się większość żab. Yy, teraz dałem pokarm, więc przyszła jedna póki co. Poczekam trochę, to yy, może przyjdą pozostałe. Jest ich tu siedem albo osiem. Nie wiem dokładnie. Jeden albinos, a reszta jest ubarwiona w ten sposób. Yy, może pokażę najpierw paludarium. Yy, już je pokazywałem na kilku filmach. Teraz to wygląda w ten sposób. Yy, powoli dokładam rośliny, tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach. Yy, no i jakoś tam sobie to wszystko rośnie. Eksperymentuję trochę z roślinami. O, tu udało mi się emersyjnie wyhodować yy, Ludwigę. Ona już kwitnie sobie. Gdzieś na którejś roślinie widziałem takie małe kwiatki. No, zupełnie nieefektowne, więc no, nie wiem, czy to będzie widać, kurczę, na tej roślinie jest kwiatek. O, ta kuleczka taka, to jest właśnie kwiat Ludwigi. Także nic efektownego. Ładnie kwitnie Phalaenopsis. Kwitły też dwa inne. Tutaj już jest przekwitnięty, ale z boku coś tam wypuszcza nowego. No i ten jeszcze kwit tutaj, o, tym w ciapki. Ze storczyków jeszcze oprócz Phalaenopsisów jest dendrobium. Tutaj widać trochę. No i w zasadzie to tyle. Dendrobia i Phalaenopsis, bo no nie mam miejsca na żadne inne większe. Może coś z czasem jeszcze dokupię, jakąś miniaturkę, bo jeszcze jakieś prześwity są, więc coś tam mogę jeszcze dołożyć. To, co tam kwitnie, to jest taka mała bromelia.
E, tutaj rośnie medinilla, to jest ta roślina. Ona jest obcięta, bo już dorosła do góry i prawie się złamała pod swoim ciężarem. Ten czubek tu jest posadzony. Poskręcały mu się liście, ale może akurat się przyjmie. Zobaczymy. No i w części tej wodnej to miejsce, gdzie mogą ryby żerować. No i cała masa zakamarów, jakichś kamorów i korzeni roślin. Grzałka nano. I jeżeli chodzi o parametry, no to y, tu jest woda lekko kwaśna, y, miękka, y, o temperaturze grzałka jest nastawiona na dwadzieścia sześć stopni. Y, no, wilgotność powietrza, nie wiem, czy to ma znaczenie, one, te żabki oddychają powietrzem, więc, ale to jest na ogół w dzień osiemdziesiąt, w nocy dziewięćdziesiąt do stu procent. No. Teraz zrobię może stopklatkę, zobaczymy, przyjdą inne żaby, to yy, poopowiadam troszeczkę więcej o tym, jak karmię yy, i ogólnie jak tutaj sobie żyją. To co widać tutaj, co żaba jadła, no to jest Tubifex z ochotką wymieszany i z grindalem. A oprócz tego dostałem jeszcze rozwielitki i wodzienia. Żaby schodzą się na ucztę. No. Przyszła kolejna. Kurczę. Refleksy. Kolejne żaby przychodzą na ucztę. Tutaj jest ten albinos. Wystawia głowę. Bardzo często tak te żabki robią, wystawiają sobie głowę ponad wodę, ale nie wychodzą na tą część lądową tutaj. Tutaj kolejna poluje. W bardzo charakterystyczny sposób to robią, rzucają się po prostu na ofiarę. Ale co ciekawe, są tu krewetki i nie widziałem nigdy, żeby jakoś specjalnie na nie polowały. Może przypadkiem, ale nie widziałem nigdy, żeby bezpośrednio yy, próbowały je złapać. Chociaż krewetki chodziły obok. Nie wiem, może tutaj jest widać jakąś krewetkę teraz? Nie.
W każdym razie są te krewetki. Karliki pochodzą z Kamerunu. Generalnie z Afryki Środkowej i Równikowej. Ponoć tam Kamerun, Gabon i takie tam kraje w lasach deszczowych, w wolno płynących wodach. Znaczy chodzi o rzeki, takie, które sobie pewnie mandrują przez las. No. Yy, Tutaj akurat nie mają prądu wody, tutaj mają jak w bagienku, ale dość dobrze się rozwijają. Yy, Grają dosyć często. Jest filmik, na którym yy, jest kopulacja bodajże chyba. Co prawda nic się z tego nie wylęgło, ale tak według wszelkich prawideł była to kopulacja żabek. Widać te całe uściski. Być może to była walka dwóch samców. Nie wiem. O kurczę. Muszę troszeczkę wjechać. Nie wiem, straciłem ostrość czemu. O. Yy, bardzo fajne żabki, łatwe w hodowli. Łatwe do wykarmienia. Pobierają też mrożoną karmę, mrożoną ochotkę. Yy, mrożony tubifex nie polecam, bo jest za drobny i babra się później w tej wodzie. Lepsza jest mrożona ochotka, ponieważ one dosyć dużo bałaganu robią, jak jedzą. Świetna żabka naprawdę do paludarium. Tutaj, jeżeli chodzi o ryby, są karliki szponiaste i z tymi karlikami bardzo dobrze sobie te żabki żyją. No i trochę krewetek. Zbiornik, jak widać, jest dość mocno, mocno zarośnięty. Tutaj na dnie wszędzie jest pelia. O, tam w cieniu już pewnie nie widać. Aparat już nie chwyta, za mało światła. O, tu jest kolejna żabka. Hmm. To ten albinosek. No, reszta jeszcze się gdzieś czai. Trochę dzisiaj sprzątałem, bo chciałem ten filmik nagrać. O, jest krewetka, zobaczymy. O, widzicie? Na dowód, że nie ściemniam tutaj niczego. Ładna czerwona krewetka. To są takie specyficzne krewetki w ogóle. Z kubkiem je pędzimy. Czerwone z takim brązowym paskiem na grzbiecie. Ta akurat tego paska tak nie ma za bardzo widocznego, ale no jest, są też misty, prawda?
Jakoś mocno ich nie segregujemy. Nie, to jest akurat z tych właśnie. No, tylko trzeba dobrze popatrzeć, niestety aparat tego nie oddaje. Te boki są czerwone, a grzbiet może nie jest brązowy, tylko jest taki no jaśniejszy. O. Mamy kilka odmian tych krewetek. Niektóre są brązowe z żółtym grzbietem, a ta jest właśnie czerwona z takim grzbietem trochę mniej czerwonym. No, trzeba by ją z boku zobaczyć, to wtedy byłoby widać. Nieważne, filmik miał być o żabkach, a nie o krewetkach. Ale jak widać, można trzymać krewetki z nimi bezproblemowo. Może mi się udaje akurat. O, tutaj jest następna gdzieś. O, proszę. Hmm. O, jest żabka. One się tak właśnie czają i polują sobie na różne rzeczy, które się szybko ruszają. Bo mózg żabki reaguje na ruch. To akurat dotyczy wszystkich płazów. Coś, co się szybko rusza, to trzeba to szybko zjeść. No. Dosyć często te żabki śpiewają u nas. Teraz jakoś mniej ostatnio, nie wiem czemu. Ale nie udało nam się ich rozmnożyć, tak jak mówię. Nie wiem, z czego to wynika. Czy one pożerają później tą ikrę, czy może te skrzeczyki ją wyżerają. W każdym razie nie dopatrzyłem się młodych żabek. Ktoś kiedyś pytał, czy te śpiewy karlików są uciążliwe. Nie, no to jest taki... Powiem szczerze, że yy, bardzo lubię, jak one grają, bo czuję się trochę tak, jakbym był w naturze. Yy, natomiast nie jest to rechot taki, jak nasze żaby grają. Yy, ten dźwięk, nie wiem, mi przypomina troszeczkę dźwięk starego dzwonka S M S. Ale nie jest to jakoś straszliwie natarczywe i, i nie wiem, budzące człowieka w nocy, czy, czy też nie dające zasnąć.
Hm. Niezły portret. Może dzisiaj będą śpiewać. Tak się pompuje. Chociaż myślałem wcześniej, że to jest samica, a nie wiem. Obecnie trudno mi powiedzieć. Bo widziałem w różnych rolach tą żabę. Hmm. Z roślin y, jeszcze chciałem dodać, że tutaj jest cała masa bromelii i tilansji, głównie tilansji. To są tu takie i wiszące rośliny, bo tilansje nie potrzebują raczej podłoża, one tylko przyczepiają się przy pomocy korzeni, ewentualnie do jakichś tam gałęzi, ponieważ są to epifity. No i to w zasadzie tyle. To taki był krótki filmik o tych karlikach, bo byłem proszony o to, żebym zrobił film o karlikach. Miałem jakieś dodatkowe pytania, no to chętnie odpowiem w komentarzach. I polecam wcześniejsze filmy, tam też pokazuję właśnie jak karmię. We wcześniejszym filmie o karmieniu karlików można zobaczyć, jak jedzą rozwielitki. Dzisiaj akurat nie dostały rozwielitek, bo dostały Tubifex, więc można zobaczyć, jak pobierają tym razem Tubifex. I zapraszam do naszych kolejnych produkcji filmowych i do miłego oglądania. Na razie.
Babcia fajnie. Ile?